Czterej jeźdźcy Apokalipsy opisani są w Apokalipsie świętego Jana i według tych przekazów mają pojawić się między nami przed sądem ostatecznym. Mają oni sprowadzić na ziemię przerażające rzeczy, jak konflikty, brak pożywienia i koniec życia. Być może są oni tylko pewnymi biblijnymi symbolami wydarzeń, które zapowiedzą koniec, ale czy na pewno? W historii było kilka przypadków, że ktoś nagrał lub sfotografował tajemniczego jeźdźca, a raczej jego widmo. Kim oni jednak są i jak opisuje ich Biblia? I zobaczyłem, gdy baranek otworzył pierwszą z aż 7 ważnych pieczęci. Usłyszałem pierwsze z 4 zwierząt, mówiące jakby odgłosem wielkiego gromu: przyjdź. I zobaczyłem, oto był biały koń, a siedzący na nim miał wielki łuk. I dano mu wieniec, i wyruszył on jako zwycięzca, by wciąż zwyciężać. A gdy otworzył już pieczęć drugą, usłyszałem kolejne zwierzę mówiące: przyjdź. I wyszedł wtedy inny koń, barwy płomieni, a siedzącemu na nim kazano odebrać ziemi pokój, by się wzajemnie ludzie niszczyli. I dano mu wielki miecz o potędze, jakiej świat nie znał. A gdy otworzył pieczęć trzecią, usłyszałem następne ze zwierząt mówiące: przyjdź. I ujrzałem, a oto koń barwy czerni, a siedzący na nim miał w ręce dużą wagę. I usłyszałem jakby głos w pośrodku 4 tych potężnych zwierząt, mówiący: kwarta pszenicy za denara i 3 kwarty jęczmienia za denara, a nie krzywdź oliwy i wina. A gdy otworzył pieczęć czwartą, usłyszałem głos kolejnego zwierzęcia, mówiącego: przyjdź. I ujrzałem, oto był właśnie koń, blady niczym koniec, a imię siedzącego na nim śmierć, i otchłań mu towarzyszyła. I dano im wielką moc i całą władzę nad czwartą częścią ziemi, by niszczyli mieczem, by nie dali zjeść i by dzikie zwierzęta nie dały spokoju. Wiele razy próbowano interpretować, kim lub czym są ci jeźdźcy. Niektórzy teologowie, co ciekawe, uważają, że jeździec, który nosi przydomek zwycięzca, to nikt inny jak Jezus Chrystus, który oddał swe życie za wszystkich ludzi. Z drugiej strony jest to niepewne, bo są i teologowie, którzy mają zupełnie odwrotne zdanie i uważają, że jeździec zwycięzca faktycznie przypomina Jezusa, ale to tylko pozory i to jeszcze specjalne, bo jeździec zwycięzca to nikt inny jak sam Antychryst, który ma przypominać Jezusa, ale zupełnie ma nim nie być i tworzyć na ziemi królestwo diabła. Warto też wspomnieć o innym fragmencie Apokalipsy. Także opisuje konie i jeźdźców. Czy mają coś wspólnego z jeźdźcami Apokalipsy, nie wiadomo, ale według tego fragmentu te konie, które pojawią się pod koniec świata, będą czymś, czego świat nie znał. Będą pół koniami, pół wężami. Czy to je zobaczymy na koniec świata?
I wtedy zostali uwolnieni czterej aniołowie, gotowi na godzinę, dzień, miesiąc i rok, by zburzyć trzecią część ludzi, a liczba 2 miriady miriad. Usłyszałem ich liczbę i tak ujrzałem w widzeniu konie i tych, co na nich siedzieli, mających pancerze barwy płomieni, hiacyntu i siarki, a głowy koni były jak głowy lwów, a z pysków ich wychodził ogień, dym i siarka. Od tych trzech zniszczeń została pokonana trzecia część ludzi. Od ognia, dymu i siarki wychodzących z ich pysków. Moc bowiem tych koni jest w ich pyskach i w ich ogonach, bo ich ogony podobne są do tych od węży.
Mają głowy i nimi czynią zniszczenie.
Na Księżycu są ludzie, NASA ujawnia nagranie. Link do filmiku na ten temat w opisie. Bestia reprezentuje wszystkie królestwa, które wyruszą w konflikt z Izraelem. Lew ze skrzydłami to Babilon, niedźwiedź to Persja, lampart ze skrzydłami to Grecja, a ostatnim i najbardziej mrocznym z nich jest Rzym. Później dowiadujemy się, że ta bestia reprezentuje Antychrysta, który będzie rządził całym światem w dniach wielkiego ucisku. Okazuje się, że pomnik bestii ukazuje istotę, której niedługo będą się kłaniać ci, którzy wybiorą diabła w czasach ostatecznych, gdy świat będzie u progu końca. Być może to właśnie ten konkretny posąg będzie tym, do którego wyznawcy diabła będą się kłaniać. Formalnie kreacja została stworzona przez artystów Jacobo i Marię Angeles i została przekazana ONZ przez rząd stanu Oaxaca w Meksyku, ale biblijny podtekst jest tam dość wyraźny. Wielu zauważyło upiorne podobieństwo rzeźby do proroctw mrocznej istoty opisanej w Biblii, w Księdze Apokalipsy. Bestia, którą widziałem, podobna była do pantery, łapy jej jakby niedźwiedzia, paszcza jej jakby paszcza lwa, a smok dał jej swą moc, swój tron i wielką władzę. A cała ziemia w podziwie powiodła wzrokiem za bestią i pokłon oddali smokowi, bo władzę dał bestii i bestii pokłon oddali, mówiąc, któż jest podobny do bestii i któż potrafi rozpocząć z nią konflikt. A dano jej usta mówiące wielkie rzeczy i mroczne słowa i dano jej możliwość przetrwania 42 miesięcy.
Zatem otworzyła swe usta dla zła przeciwko Bogu, by mówić mroczne słowa dla Jego imienia i Jego przybytkowi i mieszkańcom nieba. Potem dano jej wszcząć konflikt ze świętymi i zwyciężyć ich. I dano jej władzę nad ludźmi, nad ludem, nad językiem i narodem. Wszyscy mieszkańcy ziemi będą oddawać pokłon władcy. Każdy, którego imię nie jest zapisane od założenia świata w księdze życia baranka, któremu zabrano życie. Jeśli kto ma uszy, niechaj posłyszy. Jeśli kto do braku wolności jest przeznaczony, straci wolność. Jeśli kto na odebranie życia, musi stracić życie. Tu się okazuje wytrwałość i wiara świętych. Według Biblii to jednak jest tylko jedna z bestii, bo jest i inna. Co więcej, Biblia opisuje, że ci, którzy nie ukłonią się bestii, stracą swe życie. Sami posłuchajcie. Potem ujrzałem inną bestię wychodzącą z ziemi. Miała dwa rogi podobne do rogów baranka, a mówiła jak smok. I całą władzę pierwszej bestii przed nią wykonuje. I sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej z bestii, do której została przelana duża siła. I czyni potężne znaki, tak iż nawet każe ogniowi zstępować z nieba na ziemię na oczach ludzi. Aktor z filmu Kevin sam w domu ujawnia, światem rządzą sataniści. Link do filmiku na ten temat w opisie.